Helix Capital Investment Ltd. jest międzynarodową inwestycyjną korporacją zarejestrowaną w Londynie. Aby dobrze zrozumieć działanie firmy, wyobraź sobie następujący schemat. Korporacja składa się z wielu inwestorów, którzy wkładają swoje pieniądze w firmę, z kolei firma wkłada posiadany kapitał w różne biznesy. Bardziej szczegółowo wygląda to tak. Inwestorzy, którymi są fizyczne osoby, kupują pakiety inwestycyjne, jakie mają przeważnie rok ważności. Oczywiście każdy inwestuje tyle, ile może. Minimalny wkład to $5, natomiast maksymalny to 25 tysięcy dolarów. Każdy inwestor otrzymuje comiesięczne dywidendy, które tworzą pasywny dochód. Uzbierane częściami kwoty tworzą znaczny kapitał, który Helix inwestuje w wybrane biznesy. Specjaliści wykalkulowali, iż dywidendy dla inwestorów będą wypłacane z zysków generowanych przez otwarte projekty. Jest jednak ale. Aby świeży biznes zwrócił swój wkład początkowy, potrzebuje średnio od 12 do 17 miesięcy. Dopiero po tym okresie możemy mówić o czystym zysku. Wyjątkowe jest to, że nawet gdy nowo otwarte biznesy dopiero nabierają obrotów, każdy inwestor Helix i tak regularnie otrzymuje comiesięczne dywidendy. Jak jest to możliwe? Otóż firma wypłaca je dzięki swojej poduszce bezpieczeństwa, którą jest kryptowaluta Bitcoin. Właśnie to jest sekretem i gwarancją stabilności naszej firmy. Dalej wszystko wygląda jeszcze prościej. Inwestorzy, którzy włożyli pieniądze w biznesy 2014 roku, otrzymali swoje wszystkie należne dywidendy po 12 miesiącach. Po tym okresie Helix nie będzie już im płacił. Jednak biznesy, które zostały stworzone w tym 2014 roku, dalej działają i przynoszą dochody. W kolejnym roku pojawiają się nowe inwestycje robione przez inwestorów z całego świata. Ich pieniądze są inwestowane w otwarcie nowych projektów. Jednak dywidendy Helix może bez problemów wypłacać z zysków generowanych przez biznesy otwarte w poprzednim roku. Nawet jeżeli działające od ponad roku projekty nie pokrywają wszystkich zobowiązań Helix względem inwestorów, firma posiada swoją poduszkę bezpieczeństwa, jaka zrobi to za nich. Mówimy oczywiście o kryptowalucie Bitcoin. Dzięki takiemu schematowi tworzy się zamknięte koło, jakie nieprzerwanie generuje zyski firmie i inwestorom. Helix Capital otwiera każdemu możliwość zbudowania pasywnego dochodu i tworzy nowe miejsca pracy, ponieważ każdy projekt jest otwierany legalnie i zgodnie z obowiązującymi przepisami. Ale to nie wszystko. Firma pozwala jeszcze na zbudowanie dodatkowego dochodu dzięki budowie sieci partnerskiej. Jak wyglądają zarobki? W swojej strukturze jesteś osobą numer 1. Często taka osoba jest nazywana sponsorem. Każdą osobę, jaką zaprosisz osobiście, system umieszcza w pierwszej linii twojej struktury, inaczej mówiąc na pierwszym poziomie. Za wszystkie te osoby otrzymujesz wynagrodzenie w wysokości 5% od włożonych przez nich pieniędzy. Dalej twoja struktura rośnie w głąb. Znaczy to, że twoja pierwsza linia osób zaczyna robić to samo co ty. Buduje swoją strukturę partnerską. Wszystkie osoby zaproszone przez nich to twoja druga linia, za którą otrzymujesz 3% od ich pakietów inwestycyjnych.
Zaczynając z trzeciego poziomu, a kończąc na ósmym, twoje wynagrodzenie wyniesie 1% od sumy zrobionych inwestycji. W rezultacie mogą to być gigantyczne prowizje.